Witajcie kochane, w dzisiejszym filmie pokażę Wam, e, jaki toper trzeba dobrać, jeżeli macie duże ubytki włosów lub jeśli e, Wasz ubytek jest na tyle duży, że nie macie już włosów też na czole. To będzie na końcu filmu. Zapraszam. Zawsze wybór topera należy zacząć od tego, że musimy wiedzieć, na jakiej bazie to ma być zrobione. Ta baza musi pokryć cały Wasz ubytek włosów, czyli musicie to wymierzyć centymetrem, bo każda głowa jest inna. I teraz Wam pokażę, dlaczego do ubytku dużego mały toper na małej bazie nie będzie się w ogóle nadawać. Bo to jest jedno z najczęściej zadawanych pytań. Mały toper, czyli na przykład mini toper na bazie sześć centymetrów na dziewięć, tak mniej więcej by wyglądała ta baza położona na dużym ubytku włosów. Czyli po pierwsze, nie ma do czego przyczepić, bo to jest mocowane spinkami, czyli spinka się nie będzie trzymać y, na tych kilku włosach, które zostały, powyrywa je jeszcze, także po prostu musi być o wiele większa tutaj baza. Baza musi być taka długa, żeby zakryła cały ubytek, plus jeden centymetr z każdej strony. O tym już mówiłam w poprzednim filmie, natomiast jest to cały czas pytanie, które najczęściej się powtarza. Tutaj drugi przypadek, baza już troszkę większa, ale jednak za krótka i zobaczcie, na szerokość jest za wąska, ponieważ cały czas nie pokrywam nam na szerokość tego ubytku. I tutaj duża baza, no i właśnie taka baza, czyli bardzo duża baza, to już jest na przykład tam piętnaście na szesnaście centymetrów już większe bazy, taki ubytek powinna nam pokryć. Czyli pamiętajcie, że prawidłowo zmierzony ubytek włosów to jest podstawa, żeby wybrać dobrą bazę i dobrać odpowiedni toper. Czyli najpierw wybieramy rodzaj ba-, e, rozmiar bazy, a później dopiero się będziemy martwić długością i kolorem włosów. Teraz jeszcze jeden z najczęściej takich Waszych problemów to ubytki przy przedziałku. Czyli w takim przypadku jeż-, musicie zmierzyć dokładnie centymetrem, ile centymetrów ma ten przedziałek z ubytkami, który chcecie zamaskować. I tu baza może być, musi być dłuższa na pewno, ale na przykład mniej szeroka. E, czyli na przykład taki toper, na przykład mini toper sześć na dziewięć, on będzie za krótki i będzie wystawać, em, z tyłu, to jak tutaj na tym zdjęciu, e, tam, mm, ły-, takie łysiejące pole i to nie będzie się nadawało, bo ta baza jest po prostu za krótka. Więc tutaj na przykład może być coś dłuższego, na przykład siedem na trzynaście i wtedy pokryje nam przedziałek. Oczywiście to zawsze zależy właśnie od waszego rozmiaru głowy, także musicie zawsze nam wymierzyć to. My Wam pomożemy. Wystarczy wysłać swoje zdjęcie na WhatsApp lub przez S M S i my Wam pomożemy dobrać.
Pamiętajcie, że toper dopinamy zawsze jeden do dwóch centymetrów od linii włosów i te włosy wtedy nasze wyciągniemy sobie z przodu i je zaczeszemy razem z toperem, to się wtedy świetnie pas-, wpasuje i będzie naturalnie wyglądać. Czyli te włosy z przodu zmieszamy z włosami w to, z topera i będzie to wtedy dobrze wyglądać. A co jeśli mamy brak linii włosów, czyli już włosy tam też wypadły lub bardzo duże ubytki? Wygląda to mniej więcej tak, czyli widzicie, że może brak linii włosów i mniejszy ubytek lub większy i wtedy w tym wypadku nie ma tam do czego dopiąć tego topera z przodu, czyli spinką się nie da dopiąć, więc trzeba wybrać, y, inne rozwiązanie. I możemy wybrać perukę na przykład na siatce, y, lace z przodu, czyli wtedy to się klei do skóry głowy i to wygląda, jakby włoski wyrastały z waszej skóry głowy, czyli bardzo naturalnie, albo taki toper, gdzie jest monofilament i ten przód, em, tak właśnie ładnie, mm, zakryje Wam, y, ten ubytek. Ym, nie ma na czole spinki, to też się klei wtedy taśmą, taką specjalną. Y, I, ym, właśnie to jest siatka mono. Nasze topery, takie jedyny model tak naprawdę, który jest tak zrobiony, to jest model Pamela. I wtedy tu na przodzie przykleicie plasterkiem, resztę przyknie, przypniecie i będzie wyglądać dobrze. Mamy też taki model, e, toperu, topera Pamela, e, całego, e, zrobiony na poliuretanie, tak to wygląda i to wtedy też można, e, właśnie przykleić, e, przykleić do skóry głowy, tam gdzie włosów nam brakuje. Czyli jeśli właśnie nie macie tej, tych włosów na linii, em, linii czoła, to będzie troszkę bardziej problematyczne. Ewentualnie taki big topper, bo tutaj ta obwódka cały czas, ona jest poliuretanowa i do niej też można przykleić taśmy. Czyli możecie odpluć sobie tą przednią spineczkę i zamocować taśmą, czyli tak też się da. I jeszcze na koniec coś o mini toperze. Mini toper to będzie tylko dobre dla osób, które mają leciutko przerzedzone włosy, bo to jest bardzo mała baza, czyli sześć centymetrów na dziewięć. E, I tutaj, bo na tym zdjęciu może to nie, niedobrze widać, e, bo to może wygląda jak półperuka, ale nie, to jest tylko delikatne zagęszczenie, czyli tylko dla osób z lekkim przerzedzeniem. E, I właśnie jest to bardzo ważne, że taki mini toper nie nadaje się w ogóle do dużych ubytków. Nawet tutaj widzicie trzydzieści pięć centymetrów to jest długość włosa, natomiast baza jest cały czas maleńka, czyli do dużych ubytków nie. Bo w mini toperze nawet te trzydzieści pięć centymetrów tych włosów jest naprawdę malutko. A tu jest na przykład taka dłuższa baza siedem na trzynaście, która może zakryć przedziałek, e, o której wcześniej mówiłam. A tutaj znowu, mm, inny toper, tutaj jest bardzo, bardzo, bardzo duża baza, czyli na większe ubytki. Tu na przykład Big Topper, czyli taki właśnie produkt, który już, e, nam pokryje, e, troszkę większe ubytki. Tutaj na e, tym wideo mamy długość około dwadzieścia pięć do trzydziestu centymetrów. Te włosy są mocno cieniowane.
Czyli pamiętajcie, że te bazy wyglądają różnie. Musimy zmierzyć nasz ubytek włosów, żeby wiedzieć, jakiej bazy potrzebujemy. Tak jak już mówiłam, możecie nam wysłać zdjęcie i my Wam pomożemy wybrać rozmiar bazy, potem dobrać długość włosów i kolor. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że był pomocny. Będzie mi bardzo miło, jeśli dacie łapkę w górę i subskrybujecie nasz kanał. Dziękuję.